Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek programu Tomasz w Biznesie i teraz porozmawiamy sobie na temat kolejnego korzystnego wyroku dla frankowiczów, a mianowicie wyroku z Sądu Powszechnego, który dotyczy korzystania z kapitału. To znaczy, to jest wyrok oczywiście na korzyść frankowiczów, na niekorzyść banków. Jest to wyrok jeszcze przed tym orzeczeniem, które oczekujemy z dnia dwunastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, orzeczenie oczywiście Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dzisiaj oczywiście ten temat omówię i też omówię ten zbliżający się, mm, zbliżające się orzeczenie, co ono może przynieść, jaką tutaj zmianę, czy niezmianę, czy może korzyść dla frankowiczów, ale o tym w dalszej części programu. Zapraszam. Przechodząc do szczegółów sprawy, o której mówiłem na początku, to Sąd Okręgowy w Krakowie dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydał wyrok w sprawie, w której akurat to jest powództwa mBanku, oddali w całości roszczenia tego banku. To sygnatura, była sprawa prowadzona pod sygnaturą jeden C tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć na dwadzieścia dwa i do, do, roszczenia banku dotyczyły w szczególności zwrotu kapitału i wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. I teraz tak, przechodząc do omówienia tych szczegółów, co legło u podstaw tego, tego rozstrzygnięcia sądu. Sąd Okręgowy w Krakowie przede wszystkim uznał za skuteczny podniesiony przez pełnomocników zarzut przedawnienia żądań banku o zwrot kapitału wypłaconego kredytobiorcom na podstawie umowy kredytu. Sąd stwierdził, że roszczenia to jest przedawnione, gdyż bank przez lata wiedział, że kredytobiorcy odmawiają potwierdzenia abuzywnych klauzul umownych i domagają się uznania, że ta umowa jest nieważna w całości, a tym samym bank mógł już wcześniej wystąpić z roszczeniami, a nie zwlekać te kilka lat, e, czekając na, no, nie wiem, na inne rozstrzygnięcia, w szczególności pewnie prawdopodobnie e, orzeczeń e, Sądu Najwyższego lub e, Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. E, co do kolejnego roszczenia banku, sąd e, również w tym zakresie bardzo szeroko się wypowiedział, bo wskazał, że wynagrodzenie za korzystanie z tego kapitału sąd ocenił, za korzystanie oczywiście z kapitału przez kredytobiorców, ocenił jako nieistniejące i nieznane w polskim porządku prawnym. I de facto uznanie, że bank może domagać się takiego wynagrodzenia, naruszyłoby też dyrektywę Rady dziewięćdziesiąt trzy łamane na trzynaście łamane na E W G z dnia piątego kwietnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku w sprawie nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich, dalej jako dyrektywa dziewięćdziesiąt trzy łamane na trzynaście, która stanowiła de facto obowiązek zapewnienia stosownych i skutecznych środków mających na celu zapobieganie stałemu stosowaniu nieuczciwych warunków w umowach zawieranych przez sprzedawców i dostawców z konsumentami.
Ja tutaj pragnę na marginesie wskazać, że ten system ochrony przez, stworzony przez tą e, rzeczoną dyrektywę opiera się na założeniu, że konsument jest stroną słabszą niż przedsiębiorca i w związku z tym godzi się on na postanowienie sformułowane wcześniej przez przedsiębiorcę, nie mając wpływu na ich treść. Czyli w zasadzie, co do zasady, nie mamy wpływu, jeśli chodzi o te wzorce umowy, wzorce umowne przedstawione przez przedsiębiorców, w tym między innymi tutaj w tym przypadku akurat mamy na myśli banki. I dyrektywa ta jest w szczególności po to, aby zapewnić konsumentom prawo, iż nie, nie są oni związani, związani tymi nieuczciwymi warunkami umownymi stosowanymi przez przedsiębiorców, no a w omawianym przypadku przez bank. I ta ochrona ma służyć realizacji celu nie tylko ochronnego, ale też odstraszającego i represyjnego. Ja pragnę dodać, że w tym orzeczeniu Sąd Okręgowy oddalił powództwo główne, jeszcze raz powtórzę, oddalił powództwo główne i ewentualne, zasądził koszty sądowe, w tym koszty zastępstwa procesowego. W sprawie, jeszcze raz powtórzę, sygnatura jeden C tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć łamane na dwadzieścia dwa z powództwa mBanku. Takim ciekawym również innym wyrokiem, który również dotyczył oddalenia roszczeń o wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z kapitału, jest wyrok Sądu Okręgowego w Bydgoszczy w sprawie jeden C pięćdziesiąt siedem na dwadzieścia dwa, w którym orzekała pani sędzia Sądu Okręgowego pani Joanna Cyganek. To jest wyrok z dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. On oddalił w całości to powództwo. To z tym powództwem oddalił w całości powództwo Banku Millennium S A. I sprawa dotyczyła też umowy kredytowej, która została już prawomocnie wcześniej uznana za nieważną. Tutaj w ustnych motywach rozstrzygnięcia sąd wskazał, że oddalił powództwo przede wszystkim z uwagi na brak precyzyjnej tezy dowodowej w zakresie zgłoszonego przez bank wniosku o powołanie biegłego sądowego, który miałby to wynagrodzenie wyliczyć. To w zasadzie to częsta i de facto kuriozalna sytuacja, że banki wnoszą, aby biegli wyliczyli należne im wynagrodzenie, ale sami nie potrafią sprecyzować, na jakich zasadach, podstawach biegli mieliby oprzeć swoje wyliczenia. Natomiast przechodząc co do planowanego posiedzenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, planowanego na dzień dwunastego października bieżącego roku, ma ono dotyczyć w szczególności kwestii wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z kapitału, ale także przedawnienia roszczeń banków o zwrot wypłaconego kapitału kredytu. Tutaj Unijny Trybunał ma odnieść się do kontrowersyjnej interpretacji przepisów zawartej w uchwale siedmiu sędziów Sądu Najwyższego z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to jest sygnatura trzy C Z P sześć na dwadzieścia jeden, która uzależniła rozpoczęcie biegu trzyletniego terminu przedawnienia roszczeń banku od momentu wydania przez konsumenta oświadczenia o woli unieważnienia wadliwej umowy kredytowej oraz o świadomości skutków jej nieważności. To często się teraz tak zdarza, że sądy wymagają właśnie na podstawie tej uchwały, żeby kredytobiorcy, czyli powodowie, no, czasami są też strony pozwanymi kredytobiorcy, ale generalnie, żeby kredytobiorcy podnosili to w swoich oświadczeniach, że posiadają wiedzę na temat ewentualnych skutków nieważności umowy kredytowej, jak i również godzą się z możliwością ewentualnych roszczeń. Czy godzą się, znaczy nie akceptują tych roszczeń, ale są świadomi tych ewentualnych roszczeń, z którymi bank może wystąpić przeciwko nim. I tutaj nad bankami roztoczony został parasol de facto ochronny poprzez wydłużenie czasu na pozwanie kredytobiorców o zwrot kapitału kredytu. Tutaj no, nie tylko moje stanowisko, ale też ich innych prawników uważa, że ta uchwała Sądu Najwyższego ogranicza ochronę przysługującą konsumentom na mocy unijnej dyrektywy, o której wcześniej wspominałem, czyli tej dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście. I tak, jeżeli T S U E uzna, że wykładnia Sądu Najwyższego jest sprzeczna z prawem unijnym, banki będą miały bardzo i to bardzo poważny kłopot, bo ich roszczenia mogą zostać uznane za przedawnione, a taki wyroki, a takie wyroki no już w zasadzie zapadają, tak jak przed, przed chwilą nawet przytoczyłem te dwa wyroki, jeden z Katow-, jeden, przepraszam, z Krakowa, drugi z Bydgoszczy. W mojej ocenie ja również wychodzę z założenia, że może tutaj istnieć kwestia przedawnienia roszczeń banków na to, co do zwrotu kapitału. Natomiast nie widzę jakichkolwiek podstaw e, faktycznych, jak i e, prawnych, aby uznać, że istnieją co do zasady i co do nawet ustalenia wysokości roszczenia z tytułu korzystania, z bezumownego korzystania z kapitału. Jak podejdzie do tego Trybunał? Ja starałbym się być ostrożny i jednak nie wychodzić z założenia, że tu będzie typowo wygrana, typowa wygrana stuprocentowa kredytobiorców. Może jednak się tak zdarzyć, że Trybunał uzna, że co do zasady wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału jest, no, no nie, nie ma takiego, takiego roszczenia, że jest co do zasady nie bezpodstawne. Natomiast może jednak uznać, że i poprzeć tą uchwałę Sądu Najwyższego. I z tego tytułu jednak kredytobiorca będzie zmuszony zwrócić to, co pożyczył, czyli ten, czyli ten kapitał. Jak widzimy, wszystko jest możliwe, jednak Trybunał stoi zawsze po stronie konsumentów, przynajmniej ostatnio i w, szczególnie w sprawach frankowych. Może się okazać, że będzie to bardzo duży prezent dla kredytobiorców, dla frankowiczów. Dlatego też w mojej ocenie nie ma co się tutaj spieszyć, jeśli ktoś rozważa podpisanie ugody z bankiem, może jeszcze jednak poczekać do tego dwunastego października i zobaczyć, jakie będzie ewentualne orzeczenie, bo czy będzie dwunastego października to orzeczenie, jeszcze nie wiadomo, na pewno będzie posiedzenie. Czy od razu zapadnie, to też będziemy tutaj świadkiem po prostu dalszych tutaj kroków podejmowanych przez Trybunał. Dlatego zapraszam do śledzenia kanału i do ewentualnych tutaj komentarzy.